Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Akademii New Vet. Ostatnio rozmawialiśmy na temat typów padaczki oraz tym, czym w ogóle jest padaczka. Wśród typów padaczki wymieniliśmy padaczkę strukturalną i dzisiaj chciałabym trochę więcej Wam o niej powiedzieć. Padaczka strukturalna to taka padaczka, która jest wywołana chorobą strukturalną mózgowia. Wydawałoby się to być dość oczywiste albo nawet trywialne, ponieważ mamy padaczkę strukturalną i chorobę strukturalną mózgowia. Natomiast o jakich chorobach strukturalnych mózgowia mówimy? Głównie są to choroby nowotworowe, czyli guzy mózgu. Najczęściej na guzy mózgu chorują psy i kotów w wieku 7-9 lat. Jest to grupa, czy grupa wiekowa, która jest predestynowana do ich wystąpienia. Kolejną przyczyną strukturalną mogą być choroby zapalne mózgowia i najczęściej u psów występują zapalenia tła autoimmunologicznego, czyli takie zapalenia, przy których układ autoimmunologiczny nagle zaczyna w jakiś sposób niekontrolowany atakować komórki nerwowe, prowadząc do, tak to nazwijmy, takiej jakby wysypki w obrębie mózgowia. Na kolejnym zdjęciu widzicie obraz rezonansu magnetycznego, w którym stwierdzono zmianę rozrostową, najpewniej zmianę nowotworową. Ona jest zaznaczona w tym czerwonym kółku. I zwróćcie uwagę, jak bardzo ta zmiana rozrostowa zmienia architektonikę mózgu i jak bardzo pozostałe struktury muszą starać się, żeby znaleźć sobie trochę miejsca dla siebie, żeby miały po prostu gdzie się, tak w cudzysłowie, położyć. Po drugiej stronie dodałam Wam zdjęcie tego prawidłowego mózgowia, tak żebyście mogli sobie po prostu porównać te dwa obrazki. Na kolejnym slajdzie, który zobaczycie, po raz kolejny będą tam zaznaczone dwie zmiany rozrostowe u tego samego pacjenta. Może jedna zmiana rozrostowa na dwóch zdjęciach u tego samego pacjenta. Ona też jest wzięta w czerwone kółko i zwróćcie uwagę, jak bardzo ponownie ta architektonika jest zmieniona. Również zwróćcie uwagę, że na tym slajdzie poprzecznym widać, że to, co z prawej strony, niekoniecznie odpowiada temu, co jest z lewej strony. Tak bardzo trywialnie rzecz ujmując, jeśli oglądamy zdjęcie rezonansu, to to, co w mózgowiu znajduje się po prawej, powinno znajdować się po lewej i powinno być to symetryczne.
Mówimy wtedy o tym, że linia pośrodkowa jest równo ułożona. Akurat u tego pacjenta ta zmiana rozrostowa, która się pojawiła, powoduje, że ta linia pośrodkowa jest przesunięta na jedną ze stron. Na kolejnym zdjęciu będzie widoczne wodogłowie. Jest to wada rozwojowa, z którą bardzo często rodzą się młode psy. Polega ona na poszerzeniu układu komorowego. Każdy z nas ma komory mózgowe, w których jest płyn mózgowo-rdzeniowy. Ten płyn jest po to, żeby odżywiać komórki. Często wtedy, kiedy te komory ulegają poszerzeniu, one powodują ucisk na okoliczną tkankę i na tym zdjęciu zwróćcie uwagę, że ten biały taki rąbek wkoło tych ciemnych, czarnych komór to jest pozostałość tkanki mózgowej. Więc tego mózgu tam jest no naprawdę z 3 mm mniej więcej. W przypadku wodogłowia, jeśli ciemiączko, to tutaj taki otwór na czubku głowy nie jest zrośnięte, badanie ultrasonograficzne często jest wystarczające do tego, żeby postawić rozpoznanie. No i pytanie teraz jest takowe, jakie następstwa będą miały te zmiany patologiczne, które w mózgowiu znajdziemy. Na kolejnym slajdzie będzie to troszkę dokładniej wyjaśnione. Zawsze tłumaczę studentom, że czaszka ma miejsce na wystarczającą ilość miejsca na trzy rzeczy. Mózg, płyn i krew, płyn mózgowo-rdzeniowy. Jeśli pojawia się czwarta rzecz, to tak jakby do trzypokojowego mieszkania studenckiego nagle wprowadził się czwarty student i nie wiedział, gdzie ma się podać. Czy ma wyrzucić jednego z kolegów z pokoju, czy też ma zamieszkać w łazience. I trochę jest tak z nowotworami mózgowia. One powodują, że nagle ci stali mieszkańcy nie mają wystarczającej ilości miejsca, co widzieliście na obrazach rezonansu. I zaczynają się dziwne przesunięcia, ale również dochodzi do wzmożonego ciśnienia, bo nagle ci studenci zaczynają się ze sobą kłócić o łóżka, bo przez jakiś czas ten czwarty spał, niech będzie w kuchni, ale mu się znudziło, jednak chciałby zająć duży, duży pokój. Jaki jest patomechanizm tego wzmożonego ciśnienia wewnątrzczaszkowego? Więc to, do czego najpierw dochodzi, to niszczone są prawidłowe komórki nerwowe. Następnie część z tych komórek ulega obrzękowi, jest to tak zwany obrzęk cytotoksyczny. Po prostu Do środka komórek, czy w środku komórek zaczynają pojawiać się substancje, których tam być nie powinno, ale również pojawia się tak zwany obrzęk naczyniopochodny. W mózgowiu są również naczynia krwionośne, one są w obrębie bariery krew-mózg i wtedy, kiedy taki białkowy płyn zaczyna wyciekać z tych naczyń, on gdzieś się musi podziać, więc najczęściej podziewa się pomiędzy tymi komórkami nerwowymi. I dodatkowo pojawia nam się również obrzęk śródmiąższowy, czyli jednym słowem aż trzy typy obrzęku w jednym małym mózgowiu. Następnie dochodzi do właśnie wzrostu ciśnienia wewnątrzczaszkowego i teraz co to powoduje? Powoduje to, że ten obrzęk i to ciśnienie wewnątrzczaszkowe bardzo często prowadzi do tego, że ten mózg naprawdę stara się uciec tymi otworami, którymi ma. Jedyny otwór, który jest dla niego fizjologicznie dostępny, to otwór potyliczny wielki, czyli tam, gdzie się głowa styka z szyją. I dlatego ten móżdżek oraz pień mózgu wpuklają się w tamtym kierunku. Natomiast ten otwór potyliczny wielki, czyli ta okolica, no tak określmy ją tutaj, powoduje również, że często naczynia krwionośne, które doprowadzają i odprowadzają krew do mózgu, mogą ulegać zatkaniu. To wtedy najczęściej prowadzi do niedokrwienia mózgu albo do zaburzenia odpływu krwi z mózgu, a tym samym do tak zwanego odruchu Cushinga. Odruch Cushinga jest to bardzo wysokie ciśnienie i bardzo niskie tętno. Jest to pewien mechanizm kompensacyjny, który organizm sobie wykształca czy też wyrabia po to, żeby starać się uciec przed następstwem, jakim jest tak naprawdę śmierć. Więc w przypadku padaczki strukturalnej i chorób strukturalnych największym problemem jest wzmożone ciśnienie wewnątrzczaszkowe, obrzęk, a także odruch Cushinga, który może prowadzić do nagłej i rychłej śmierci. Natomiast napady padaczkowe są efektem nieprawidłowej funkcji komórek nerwowych oraz ich niszczenia przez chorobę, która się tam znajduje. Stąd w przypadku padaczki strukturalnej oczywiście należy stosować leki przeciwpadaczkowe, ale trzeba pamiętać o tym, że są to leki, które będą działały na przyczynę, natomiast nie będą działały bezpośrednio na chorobę, gdyż tutaj chorobą jest na przykład zmiana guzowa, więc po to, żeby pozbyć się padaczki strukturalnej, należy pozbyć się zmiany guzowej. W niektórych przypadkach są to nowotwory, które możemy operować, tak jak na przykład oponiaki, natomiast w dużej mierze glejaków u zwierząt na razie jeszcze się nie operuje, najczęściej kieruje się tych pacjentów na radioterapię.
Troszkę więcej na temat wzmożonego ciśnienia wewnątrzczaszkowego oraz różnych typów obrzęku i odruchu Cushinga w kolejnych materiałach. Jeśli to wideo było dla Was pomocne, macie jakieś pytania, to piszcie albo na naszym profilu Akademia Newvet, albo na profilu Kliniki Weterynaryjnej Newvet i subskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy bardzo za uwagę.